Już po raz 11 Tczewski Ratusz zorganizował konkurs fotograficzny Cztery pory roku w Tczewie, z którego zdjęcia trafiły do miejskiego kalendarza.
Jest to już 11. edycja konkursu Cztery pory roku w Tczewie, kalendarz 2025 już. Kalendarz, jak co roku przekazujemy część kalendarzy do kasy Urzędu Miejskiego. Już tam trafiły, można je nabyć. Cena jest no, chyba korzystna, bo to jest niecałe 6 zł. Ale no tak z praktyki wiem, że te kalendarze rozchodzą się bardzo szybko, więc jeżeli ktoś chciałby nabyć, kalendarze są naprawdę bardzo ładne, pokazujące, jakie piękne jest nasze miasto. Należy się pospieszyć.
W jury konkursu zasiadał m.in. przewodniczący Rady Miasta Marcin Kussowski.
W przypadku głównych nagród jury było dość zgodne, aczkolwiek pozostałe kartki, znaczy pozostałe zdjęcia, które były prezentowane, były na tyle ciekawe, że naprawdę byśmy chcieli uhonorować jeszcze więcej osób, niż uhonorowaliśmy. Szukaliśmy czegoś, co było niezwykłe w tych zdjęciach, a jednocześnie coś, co ujmowało daną porę roku. Mam nadzieję, że nam się to udało.
Zwycięzcą tegorocznej edycji został Maciej Kulla, który uzyskał za pierwsze miejsce nagrodę w wysokości 2000 zł.
Pomysł się rodził przez tydzień tak naprawdę, bo pogoda pozwalała na to, szczególnie mgła, gdzie nie widziałem do tej pory takiego zdjęcia Tczewa we mgle. Więc korzyść była taka, że musiałem niestety czekać do soboty, bo mgła była przez tydzień okrągły. Udało się to zrobić w sobotę. Trzeba było trochę rano wcześniej wstać, ale to tam przy pierwszych zmianach na szóstą godzinę to nie był problem, żeby wstać. Tym bardziej, że mgła utrzymywała się do godziny 10 bodajże. Pomysł na zdjęcie był inny, natomiast wyszło jak wyszło. Małżonka wybierała zdjęcie, bo było tyle zdjęć akurat tego dnia zrobionych, więc to też jej zasługa, że pozwoliła wybrać zdjęcie i trafiła takie, że się udało wygrać.
Pozostałe nagrody otrzymali Artur Łobocki oraz Anna Krzyżanowska. Z kolei wyróżnienia powędrowały do Michała Sadowskiego i Patryka Niewiadomskiego. W holu Urzędu Miejskiego przy placu Piłsudskiego 1 prezentowana jest wystawa wybranych prac.